Cześć, witajcie. Chciałem pokazać Wam dzisiaj, jak sformatować krzyżówkę szybko i sprawnie. Chcielibyśmy, aby te czarne kwadraciki obramowania pojawiały się tylko tam, gdzie są litery, a tam, gdzie jest puste pole, żeby ich po prostu nie było. Jak to zrobić? Wchodzimy sobie, zaznaczamy sobie całą tabelę, którą mamy zrobioną. Wchodzimy sobie w narzędzia główne. W obszarze akapit wciskamy sobie obramowanie, cieniowanie i wciskamy brak krawędzi. Tak jak widzisz, obramowanie nasze zniknęło. Co teraz robimy dalej? Przechodzimy sobie do narzędzi głównych i w obszarze edytowanie wciskamy znajdź i znajdowanie zaawansowane. Mamy tutaj znajdowanie, tylko czego mamy szukać? Przechodzimy sobie do więcej. I w obszarze znajdowanie tutaj na samym dole mamy opcję, którą sobie rozwiniemy, specjalne. Wciskamy tutaj i zaznaczymy sobie może, myślę, że dowolną literę. Wciskamy dowolna litera. I w obszarze tutaj znajdź w wciskamy dokument główny. Znalazł nam sto sześćdziesiąt jeden, liczba elementów spełniających kryteria sto sześćdziesiąt jeden. No to zamknijmy sobie to. Zobaczmy, co on tutaj nam znalazł. O, znalazł nam wszystkie litery, które chcieliśmy, aby nam znalazł. Wchodzimy więc sobie w narzędzia główne, obramowanie, cieniowanie i wciskamy wszystkie krawędzie, zobaczymy, co się stanie. O! Tak jak widzisz, bardzo pięknie nam Word tutaj sformatował to, co chcieliśmy. Mamy jeszcze hasło główne. Może hasło główne też byśmy jakoś sformatowali, żeby jakoś ładnie wyglądało. No to przejdziemy sobie znowu narzędzia główne, wciśniemy sobie tutaj obramowanie, cieniowanie. Weźmiemy sobie, wybierzemy styl, załóżmy podwójny, podwójną linię, kolor czerwony i szerokość półtora punkta. Dodamy jeszcze cieniowanie do tego, na przykład pomarańczowe. OK. I super nam sformatował, z tym, że jeszcze może powiększymy sobie czcionkę do dwunastki. No i super. Tak jak widzisz, mamy pięknie sformatowaną krzyżówkę, bez zbędnych kwadratów. Dzięki i pozdrawiam.